Siemanko, z tej strony TheElmo, dzisiaj ze mną nagrywa Czeski24, otóż ten osobnik. Ale go nie będzie słychać, on ze mną znaczy się gada przez Skype, ale nie będzie go słychać, bo mój program do nagrywania jest trochę zepsuty. Albo chyba tam mój panel sterowania, nie wiem, coś bym musiał tam pokminić w moim komputerze, żeby go po prostu było słychać podczas tego nagrywania, ale tak to go w tym odcinku, znaczy się, nie będzie go na 100% słychać. Znaczy chyba. A w następnym może, w następnych odcinkach już tak 30%, że już będzie go normalnie słychać. Czego jestem nawet trochę zadowolony, ale dobra. To tak, to... O, dobra, no to wychodzimy wszystkim. O, patrz, tutaj jest diamentowy. Jaka kapa. Krzycz Tripson. Ej, tam był diamentowy EQ jest przed spawnem. Ja po nie lecę i stamtąd uciekam. <laughs> Nie ma to jak nasze kminy. Czeski, nie ma to jak nasze kminy. Jakieś koksy złapałem. Chyba jednego koksa złapałem. No, jednego koksa, tak. A ja wiem... Nic nie złapałeś? Ja chyba całe żelazne EQ złapałem, ale nie wiem, chyba jednego koksa tam chwyciłem. 3 koksy złapałem! Dobra, trzeba iść do... No ale tu jest często takie dedanie, szczerze mówiąc, znowu. Ciężko tutaj o to, żeby nie dednąć, szczerze mówiąc. Dobra, strzałę sobie zostawię, to sobie tutaj tak, to tak, dobra. Już mogę iść na PvP. Znaczy no ja go zjadę lightowo, bo ja mam o wiele lepszy mieczyk niż on. O, jeszcze miał koksy, no jaki głupek. Czemu on tego nie wziął wcześniej? O, jednego miał, ale no zawsze coś. No, ale zawsze mógł mieć jeszcze więcej. Ja jestem otóż w miejscu nieznanym w twoim otoczeniu. A czy no ja jestem... Jak wychodzisz ze spawna, idziesz ciągle prosto, dosłownie prosto. Nie, diamentowy do mnie biegnie. Czemu akurat do mnie? No zostaw mnie. Czemu on akurat idzie do mnie, a nie do kogoś innego? Dobra, ostra klepa z diamentowym, nie ma co.
Ej, ja klepię diamentowego, diamentowy przede mną ucieka. O żal. Co mnie trochę tak dziwi, bo diamentowy cyka się. Czego? Przecież jak ja słaby jestem. No ale jednak ucieka. No to dobra, no to ja sobie wykorzystam ten czas, że diamentowy się mnie boi. I wyrzucę sobie zbędne itemy. Czemu ktoś miał skórzane budki w ekwipunku? Po co skórzane? O, tu coś jeszcze jest. Mhm. To już wiadomo, czemu ktoś miał. Dobra. To tak, to te strzały sobie dam tutaj. No to dobra, to jeszcze tak z minutkę sobie pogramy. Bo zaraz chyba muszę kończyć. Szczerze powiedziawszy. Ale co? O fuck! I jebku na hita. Ja to kocham, jak ja kogoś na hita zgarniam. No dobra, no gdzie ty jesteś? Ja jestem przed tym spawnem. No przed sypy, awyny, emy. No na zewnątrz już. No mówię ci przecież przed spawnem, to jest jednoznaczne, nie? Ale głupek. On miał diamentową klatę. Czemu on jej nie ubrał? No dobra. Czemu wszyscy mają? A jestem za tobą. Tutaj. Otóż. O. No to dobra. Czekaj, bo tutaj widzę jest diamentowy, nie? Bez enchantu. Dawaj go. Dobra, poszedł. Zbieraj jego itemy. O to pewnie tamten, nie?
Dużo, dużo hajsu od nich będę miał, szczerze powiedziawszy. Ej, za tobą jest diamentowy. Ja go tak spróbuję. Dobra, to będzie chyba dzisiejsza... To będzie końcowa akcja na dzisiaj. Dobra, ja ją tutaj klepię, ona cię zabiła już. No spróbuję, no spróbuję, sam dednę. Dedłem. Dobra, no to tak, to była na dzisiaj, szczerze powiedziawszy, ostatnia akcja. Jeszcze będę nagrywał, ale na razie już mi się nie chce, bo idę sobie zrobić coś zjeść. To na razie siemacho, na razie, żegnam się z wami TheElmo i Czeski. Nara.